Chodź, komandosie, chodź. Ty już dzisiaj i tak dostałeś, ale już z dobrego serduszka idzie zima. Ja wiem, że potrzebujecie więcej teraz energii, żeby ogrzać te swoje futerka. Smacznego, jak tam ogon? Ach, tak se. Aha, aha, ja widzę, tylko ja tu mam ubranego <laughs> Rutusa na zimę. To kurde, zimno się zrobiło, ale Rutus jest ubrany. Jeszcze raz zapraszam Was do firmy pokrowce kropka p l. Siemandero, czarne kciuki, witajcie wszyscy serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Dzisiaj z Marcinem, Marcin z Teknetixem. Dzisiaj z... Z kim?
Marcin.
Aha, faktycznie, cześć Marcin w ogóle, kurwa, bo ja znowu zapomniałem, to Grochu, nie? Grochu aka <laughs> Marcin, no. Także lecimy sobie polatać po górkach. Cały dzień od rana znowu to padało. Bez sensu, nie? A teraz żeśmy się tu zmówili, wyskoczyli i lecimy. Powodzonka, dasz dół. Chyba jako pierwszy trafiłem moniaka. Kurde, o widzę, jest Ziko chyba. Ale jest tak zajechane. Zobaczcie, ja myślałem, że to jest naprawdę jakiś Polmos. Nie, to jest. Jest jakieś P R L-ium. A zobaczymy z tej strony. Ta, jeden złoty. Jeden złoty z Pyrylu. Nawet nie będę go czyścił, bo jest zajechany totalnie. No ale jest monetka.
Monet się nie czyści.
Ta jest. Druga moneta, ale to będzie narciarz, bo to było Ziko, a tu jest kolejny P R L. Także tu i tu. Jeszcze nawet nie zdążyłem zasypać. Będą jakieś Antoniówki. Ta jest, pięć groszy, Antoniówka. Pozdrawiamy serdecznie Antoniego Pietkiewicza. Co masz, Grochu? Pepeszkę. Jakie piękne. Piękne oksy. Złoto, Grochu. Złote oksy. <laughs> Może jest jakaś firma, czy nie? Nie.
A sobie nagraj.
Dziękuję ci ślicznie. Ale pięknie wyschły, ale śliczny stan. Piękne dwa grosze. Który mówiłeś? Bo ja nie dojrzę.
dwudziesty piąty.
Dziękuję za podpowiedź. Telefon do przyjaciela. Rutusy wymiatają. Rutusy wymiatają. Dzisiaj alterek jest ładny. Jak tam, Groszku? Jakoś żyje się po troszku, nie?
Ale sami powiedzcie, jaka tu jest cisza i spokój, nie? Jak tak nikt nic nie mówi i tylko słychać pipiripi od czasu do czasu, nie? Marcin? Pięknie jest, nie? Jest naprawdę mega zarąbiście. Można się totalnie wyciszyć. O, i telefoniarę Pedro. Dwie szczepionki? Nie bierz tego. Kurde, sami widzicie, ja tu mówię. Las piękny, wyciszenie, drzewa, zieleń. No potrzeba mi tego, potrzeba. Ja tylko wam chcę podziękować wszystkim ogromnie za wasze mega wsparcie, za te wszystkie komentarze płynące z, no, z tymi słowami i nie będę więcej już mówił. Ja tu dziękuję też kumplom, że mnie wyciągnęli, że mógł głowę przewietrzyć, no bo jest to mi potrzebne teraz. No. Tego ja nie przedłużam. Las czeka na nas. Ruszamy. Idę do Wersy. Zabieram i dalej akcja. Takie Hollywood, kurde. Nie.
Nie, i żarówki.
<laughs> Ale żaróweczka cię nie zabije, słoneczko tak, żarówka nie.
Żarówek.
To jest ta z tym inszych, wiesz? No. Ona ma pojemność liczona w marmurkach, wiesz? Wszyscy mają, bo to jest M M, marmurek, a wszyscy mają M A, miliamper, nie? To ta jest bardziej pojemna. Faktycznie, no. <laughs> A ty, marmurku, co masz?
Zgadnij.
<laughs> Żarówkę?
Ja mówię P P C.
<laughs> Ale go nagrywam, nie? Powiedziałbym, że nagrywam go od y, strony, ale ci wjadę tak, o. <laughs> Tylko mi teraz tutaj, wiesz, nie zagazuj.
Hmm?
No. No i okej. Wyjeżdżam. <laughs> Czy wy przyniesiecie coś fajnego, a nie tu piwowar Hurbano, Hurbanowo? Proszę za robotę się wziąć, tak? Nie przyszli my tu, kurde, po złomiksy. <laughs> Pięknie. Pozwa- pozdrawiamy wszystkich piwowarów i piwoszy, prawda? Klapka. Panie Groszku, jak jest klapka?
Nie, to ja mam taką starszą.
Co masz za klapkę? No jest taki, nie?
Głęboko.
No. Jest jakieś od jakiejś fajeczki czy coś, taki cybuszek. Ładny. No, bardzo fajny.
Cybuch, cybuch raczej. No, to raczej cybuch.
Pomału, pomału, nie?
My, my dojdziemy do tego.
Jo, me dojdziemy, no jak nie, no jak tak. Moniak, monetowy moniak, tylko patrzcie. W korzeniach, monetowy moniak. Nie, o, to jest wszystko. Dzisiaj idzie w jedno, znowu czterdziesty dziewiąty Antoniówka. Także Antoni, zostajesz chyba patronem tego odcinka, nic innego tu nie wyjdzie. Drugi muszkiet. Drugi muszkiet, ja pitole. Żadnego fenola. O co kaman, ale patrzcie jak to... Muszę to trochę przewinę, wam pokażę, jaka ta ziemia jest fajna. Nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. Przecież te monety tu by były rewelacyjne. Dobra. Kaszubska kulka rozkoszy. Jak na razie musi wystarczyć.
Dobre pół metra. Już to czułem, to tam waliło, nie?
Ile?
Pół metra?
Pół metra?
Ale żelastwo jakieś wielkie coś, kurwa, nie wiem co to jest. Centralnie na, przy tym dużym drzewie na, na tym skrzyżowaniu drogi.
O, no trzeba było kopać.
Nie, już mi się chciało, ten pies szczekał, myślałem, że ktoś idzie, kurwa.
Wie tu światło latarni. <laughs> Kurde, mo nie, dziesięć fenoli. Mam fenola dzisiaj pierwszego. <laughs> dziesięć fenoli Adolfowych. Ale jaja. Ma ktoś z was fenola? No to wygrałem dzisiaj wszystko. <laughs> dziesięć fenoli, ja pitole. Ale jaja. Duże te skarpy, nie? Ja pitole. I teraz tam w dół zejście. Masakra. I tak ciągle góra, dół, góra, dół, góra, dół. Ja ci mówiłem. Mówiłem, że tu jeszcze na tej skarpie to idzie trafić Adolfinia. A jest piąteczka, widać. No, no to mamy po fenolku.
Można do domu bynajmniej iść.
<laughs> Nikt nam nie zarzuci, że bez fenola wracamy. No ale to jest tu kombinowanie. Masz fenola?
Ja mam.
No to zostajesz. Przykro nam bardzo. Przykro nam bardzo. Bez fenola nie wracam. Nie masz. A coś trafiłeś w ogóle? Słabo, nie? A ja. Ale czasami to słabo to wystarcza, tak jak wam mówiłem. Na pęk, czystą głowę.
Dwa międzywojnia z jednego dołka?
Nie, dwa grosze międzywojnie i jakieś gówno.
Aha, o kurde, no to ładnie. O gratulation, to ja czekam teraz na swoje międzywojnie. Ciemno, ale możesz pokazać.
Już, proszę pana.
Zrobimy ładne zdjątko. Wrzucimy ładnego zdzicha, wytniemy. Nie no, międzywojnie to nie jest zdzich. Poproszę, please.
Co ja to muszę namierzyć, bo ja to gdzieś rzuciłem.
A, e, kieszenie pełne przygód, to wiesz, no. Jeszcze powiedz, że dziurawe.
Nie. Rok, proszę pana. Nie wiem, masz tam lampę jakąś?
Zaraz strykniemy fotę i będzie. Ale stan jest ładny.
No. I z takim gównem zobacz razem.
No pięknie.
Licz.
O, a to? Mogło być od czegoś.
Jakiś luk.
No, jakiś luk i od lu, jakiegoś lukacza.
Lornetki? Nie wiem.
No, to było razem.
Mówisz moneta je moneta?
Moneta, moneta.
Wiesz co ja myślę?
No.
Jak my byśmy tak zrobili, jak Ludwik, nie? <laughs> I z tej góry teleporta.
Teleporta? Ale to ty, ale ty walisz to drzewo.
Nie, naprawdę powiem wam, jak chcecie zobaczyć najlepszego teleporta w historii kinematografii YouTube'owych metaloszukaczy, zapraszam was wszystkich serdecznie na kanał Wykop Blok. Yy, a tu w, rog, w rogu macie, ale parę sekund tylko. Wrzucę wam parę sekund tego, <laughs> kore, jak chcecie zobaczyć, zapraszam na odcinek do Ludwika, nie?
Tak jest.
No to jest mistrz świata, to co on zrobił, to jest mistrzostwo. Albo tak, chociaż przyświeć. siedem sześć? Kościuszko? Nie, Bierut. Tak? Dycha z Bierutem. To ja pozdrawiam Lorbasa, bo Lorbas widział w tej, w tej dyszce Bieruta. Ja już więcej się nie pomylę, bo to jest Bolesław, nie? <laughs> No to pozdrawiamy wszystkie siedem sześć. Tu być, or not tu nie być. A ten jest ładny. Ale co to jest? Jakiś chodzilisek chyba koło drogi, nie? Tak wygląda. No.
Lis chodzi koło mnie koło rzeki zawierzowca.
Ładny. Ale nie biorę, niech zostanie. Czy to widać? Jest tak ciemno. Szczęka hamulcowa od tygrysa?
Nie, jakiś żuk. Dziwna rzecz.
To jest ręczny od tygrysa.
No albo ręczny, ale to byłem blisko.
Ręczny, bo to normalnie tu miałeś taką drewnianą tą rączkę. Jak zaciągałeś, to tu jest ta zapadka i ona zapadała.
W gąsienicę wpadała.
No, w gąsienicę. Masz, fajny fan.
No, fajny.
No.
Każdy ziom zbiera złom.
Ja chciałem powiedzieć, że Marcin się zawziął, bo miał cykora zostać sam w tym ciemnym lesie.
I od razu walnął.
I od razu walnął. Co trafiłeś?
Dychę i piątkę.
No proszę bardzo. <laughs> To możesz w trymiga wracać, ty. <laughs>
Dobra, bo Daniel nie ma.
A, no to jego sprawa. To nawet tutaj jest ciemno. <laughs> Ale co tam? Co tam, Stefano? Jen, jak ja się cieszę, że ja ciebie mam, chociaż sobie do ciebie tu pogadam w tym garażu. Już w lesie nie nagrywaliśmy żadnego zakończenia, bo sami <laughs> sami nie widzieliście, że nic nie widać, nie? Także <laughs> zawinęliśmy się, pogadaliśmy jeszcze po zimnym, zimnym spożyli i tyle, nie? Ja się idę, przebieram, jakiś prysznic cieplutki, kolacyjka. No i co? Kanaping, nie? Wam jak film się podobał, dajcie tego czarnego kciuka, ciśnijcie. Wszyscy, którzy nie subskrybują, dajcie tą subskrypcję, bo to zawsze tak fajnie, jak to tam coś tam rosną, te słupki. Widzimy się następnym razem, nie? Nara, dozo.